Twoje ciało pamięta wszystko. Dziś dajesz mu pozwolenie, by wypuściło to, co już niepotrzebne. Afirmacja Rozładowanie Starego Napięcia pomaga w rozładowaniu napięć powięziowych, obniża chroniczne pobudzenie i wspiera regulację osi stresu H P A. Powtarzaj na głos dzisiejsze zdania afirmacji. Pozwalam napięciu opuszczać moje ciało. Nie trzymam już tego, co stare. Oddycham i rozluźniam się głęboko. Moje ciało wraca do miękkości. Zechciej teraz w ciszy powtarzać mantry utrwalające. Moje ciało się rozluźnia. Napięcie odpływa. Oddycham głęboko. Jestem bezpieczny w ciele. Miękkość wraca do mięśni. Energia płynie swobodnie. Puszczam stare ciężary. Moje ciało ufa procesowi. Spokój wypełnia każdą komórkę mego ciała. Jestem w stanie ulgi. Nie jesteś napięciem, które nosisz. Jesteś przestrzenią, która je puszcza. Jeśli ta afirmacja przynosi Ci ulgę w ciele, wesprzyj naszą telewizję Iskra Życia T V wpłatą od dziesięciu złotych wzwyż. Twoje wsparcie umożliwia nam tworzenie treści, które realnie uwalniają napięcie z ciała. Dokonaj wpłaty na zrzutkę. Link do zrzutki znajdziesz w opisie tego nagrania. Zapraszam Cię na kolejną afirmację już jutro punktualnie o godzinie siódmej. Liczę na Twoją obecność. Bądź z nami i niechaj Twój dzień będzie udany. Mówił Marek Zadęcki.